Marcin, a co jeśli przychodzę do pracy godzinę wcześniej, bo muszę wszystko przygotować, ogarnąć system, zrobić checklistę, zanim ruszy zmiana? Czy pracodawca musi mi za to płacić?
Tak, i to jasno wynika z przepisów, bo taki jest wymóg stanowiska, procesów albo przyjęty zwyczaj, to jest czas pracy, a za czas pracy należy się wynagrodzenie.
Ale tego nie ma nigdzie w grafiku. Wypłata leci tylko od ósmej.
To nie ma znaczenia. Prawo pracy mówi jasno. Liczy się faktyczne wykonywanie obowiązków, a nie to, co ktoś wpisał w harmonogramie. Jeśli pracodawca korzysta z twojego czasu, musi go rozliczyć.
A jak mam to udowodnić?
Najlepiej mieć potwierdzenia logowania do systemu, maile, monitoring, es em esy, zeznania innych pracowników. Wszystko, co pokaże, że byłeś w pracy i działałeś.
Czyli jak przychodzę wcześniej, pracuję i mi za to nie płacą, to łamią prawo?
Dokładnie tak. I masz prawo domagać się zaległych wypłat, nawet za kilka miesięcy wstecz.
Nigdy nie sądziłem, że za takie rzeczy też mogę domagać się pieniędzy.
Właśnie dlatego to nagrywamy. Jeśli chcesz znać swoje prawa i wiedzieć, kiedy możesz powiedzieć stop, to nie jest zgodne z prawem, obserwuj Szołajski Legal Group.